Mając jeden dzień z zespołem, trudno cokolwiek było zrobić na boisku. Natomiast myślę, że bardzo dużo zrobiliśmy w głowach tych chłopaków. Ja powiem, że jestem zbudowany ich realizacją tego, co ja chcę grać. Grali tak jakby wielu zawodników grało to już dosyć długo. No i ja żałuję tylko, żeśmy nie wygrali, bo może będę tu nieskromny, ale byliśmy zespołem lepszym. Dyktowaliśmy warunki gry przez większość czasu. Natomiast myślę, że kluczem do tego, żeśmy nie wygrali, była nieskuteczność Kamila Kosteckiego, bo jednak sam na sam piłka wyłożona, nie musiał w ogóle jakby zbyt dużego wysiłku wkładać, żeby to wsadził, bo 3-1 jest po meczu, natomiast końcówka na pewno nie była łatwa, ale próbowaliśmy jeszcze losy odwrócić. No i cóż, ja na pewno jestem zbudowany postawą chłopaków, ich mądrością w grze, bo tyle akcji, ile dzisiaj przeprowadzili ofensywnych, tyle odbiorów, ile było dzisiaj w tym meczu, to nie widziałem, bo oglądałem sporo spotkań przez 7 kolejek tego zespołu, także na pewno to jest duży pozytyw. Gratuluję gospodarzom, no i życzę wszystkiego dobrego.
Chciałbym zapomnieć przede wszystkim o pierwszej połowie, która była w naszym wykonaniu naprawdę bardzo słaba. Już od początku nie było takiej słabej pierwszej połowy, ale to mówię, to zwalam też na winę to, że gdzieś tam w głowach siedzi przekonanie, że z takim zespołem się zupełnie inaczej będzie łatwo grało. Inaczej się gra z zespołami z góry, inaczej się gra z zespołami z dołu. Zespół gości naprawdę zaprezentował się fajnie, bardzo fajnie. Miał kilka czy kilkanaście dobrych sytuacji. Nieskuteczność niestety pozbawiła ich punktów. Cieszę się, że chłopacy zrozumieli w szatni po przerwie, że musi wyjść inny zespół, że zespół musi wyjść zmotywowany tym, że chce wygrać, bo jest liderem i chce doliczać te 3 punkty i 3 oczka. I tak z takim nastawieniem wyszliśmy. Gratuluję trenerowi tutaj. Mam nadzieję, że w przyszłych kolejkach będzie robił punkty. Dziękuję chłopakom za zaangażowanie do końca, za wiarę przede wszystkim, za zwycięstwo. My cały czas jesteśmy u góry. Mam nadzieję, że z takimi nadziejami pojedziemy do Kalisza i w tym Kaliszu następne punkty doliczymy. Dziękuję.
Czekałem na tą bramkę. Cieszę się bardzo, że w takim meczu udało się strzelić, bo to była bramka taka na 2-1, która, że tak powiem, no dała nam trochę jeszcze nadziei na to, bo tak jak tutaj wcześniej było powiedziane, dwa razy przegrywaliśmy, ale myślę, że właśnie w takich momentach poznaje się zespół, gdzie przegrywaliśmy dwa razy dostaliśmy taki cios mocny, który nas powalił, ale dwa razy się potrafiliśmy podnieść.
No i cieszy to, że ta skuteczność trochę powróciła, bo tak jak w wcześniejszych meczach tej skuteczności nie było. No i często tak się zdarzało jak w Zdzieszowicach, że przegrywaliśmy spotkania, chociaż mieliśmy dużo sytuacji, tak teraz tych sytuacji więcej mieli goście, ale to my zatrzymaliśmy, u nas zostały 3 punkty. Cieszymy się z tego bardzo, no i cieszymy się, że nie zawsze po dobrym meczu trzeba wygrać, trzeba też umieć wygrać spotkanie, w którym nie idzie, tak jak to wyglądało w pierwszej połowie. No ewidentnie gra nam się nie układała, ale tak jak tutaj trener powiedział, na drugą połowę wyszedł zupełnie inny zespół. Trochę jeszcze pokrzyżowała nam plany ta bramka stracona na początku drugiej połowy, ale nie załamaliśmy się i do końca wierzyliśmy, że jesteśmy zespołem, który potrafi tutaj wygrać i tak się też stało.
Dlaczego się spytam, w 53 minucie zmienił pan dopiero Wojtka Świderka. Mecz fatalny rozegrał.
Tak, zgadza się. Mamy już którąś z kolei kolejkę. Każdy może być z nich zmęczony trochę. Nie w każdym meczu idzie dobrze. Dlaczego? Dlatego, że Pawlak właściwie wchodził dopiero po ciężkiej kontuzji stawu skokowego, więc nie chciałem go od początku wpuszczać. Takie było też założenie, że wejdzie w drugiej połowie gdzieś 10 minut i tak to się stało. Mimo tego, że Wojtek dzisiaj rozegrał słabsze spotkanie, na pewno tutaj starał się, bo to w jego genach jest to, że serce zostawia na boisku. Nie szło mi dzisiaj, dlatego został zmieniony. Mam tak szeroką kadrę, że tutaj nie ma żadnego problemu. Jeszcze czas jest na Kaplarnego i tu panowie, zresztą wszyscy żeśmy zobaczyli, że to jeszcze nie jest ta bajka, ale będzie dostawał szansę i na pewno to nie będzie skreślony. Przede wszystkim warunki fizyczne i to, że potrafi grać w piłkę, no to nie podlega dyskusji. Ale no mówię, no jeszcze czas na tego młodego napastnika i będziemy szukać jakichś innych rozwiązań. Mam nadzieję, że w pewnym momencie ten Kaplarny, który jest z nami, gdzieś jego talent wyskoczy, wystrzeli i będzie naprawdę pożytecznym zawodnikiem.
Kolejne pytania? Karol będzie gotowy na...
Tak, Karola specjalnie nie braliśmy dzisiaj na dzisiejszy mecz. Właściwie mógł dzisiaj wyjść, mógł być w tej osiemnastce, ale w związku z tym, że no ta noga jeszcze nie wygląda dobrze, więc postanowiliśmy, że przytrzymamy go na Kalisję. Pan Piotr Ablola robi wszystko, żeby był z nami. Mam nadzieję, że od poniedziałku normalnie zacznie trenować, więc tutaj siła ataku na pewno będzie większa, zdecydowanie większa.
W bramce dalej Osiński czy
To się okaże, zobaczymy, jak będą się prezentować w tym tygodniu. Uważam, że Osa nie popełnił dzisiaj żadnego błędu. Kilka fajnych interwencji, stracone bramki, nie z jego winy, nie na jego konto, ale zawsze mówię, mamy pole do wyboru, czy mieć młodzieżowca w bramce, czy nie. My na razie z tym nie mamy problemów, mamy tylu młodzieżowców, że na każdej pozycji właściwie każdy może zagrać, więc nie ma problemu żadnego.